Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, ludzie Kaczyńskiego okradli nas na koniec kadencji. Te największe wały, największe oszustwa były przygotowane wtedy, kiedy jeszcze prezydent Andrzej Duda stworzył ten nie wiadomo komu potrzebny, już teraz wiadomo, ten rząd dwutygodniowy. W czasie tego rządu dwutygodniowego zostały podpisywane umowy skutkujące wielkimi stratami dla Skarbu Państwa. Wczoraj dowiedzieliśmy się o kolejnej takiej sprawie, niezwykle ważnej, o tej umowie, którą podpisał i którą zrobił pan Telus, czy od niego to było zależne, pan Robert Telus, pan minister rolnictwa. Pamiętacie Państwo, ja cały czas mam przed oczami, jak słyszę Robert Telus, tą jego jakąś taką scenę z gaśnicą, jak on tak trzyma gaśnicę, tak biega w kółko, jakoś tak ryczy, coś tą gaśnicą tak się bawi. Ale ta gaśnica to drobnostka jest przy tym, co się wydarzyło. A ja Państwu podam takie trzy wielkie wały na koniec tego działania Kaczyńskiego. I Kaczyński według mnie ma sprawstwo kierownicze i oni wszyscy powinni mieć za to śledztwa. Powinni za to odpowiadać. Więc słuchajcie Państwo, czytamy Onet Wiadomości. Trzęsienie ziemi w PiS. Jarosław Kaczyński zawiesza dwóch posłów. Posłowie Robert Telus, Rafał Romanowski zostali zawieszeni w prawach członka PiS. Przekazał rzecznik ugrupowania Rafał Bochenek. Sprawa dotyczy sprzedaży państwowych gruntów w Zabłotni na Mazowszu wiceprezesowi firmy Dawtona. Sęk w tym, że w momencie transakcji wiadomo było, że na tych terenach ma powstać kolejny komponent CPK. Oświadczenie w tej sprawie wydał jeden z głównych zainteresowanych. Nie miałem żadnej wiedzy o transakcji, ani o fakcie, że taka działka miała być sprzedana, podkreślił Telus. Oczywiście, to jest jasne, nie miał takiej wiedzy. Tak. Decyzją prezesa Jarosława Kaczyńskiego, <coughs> przepraszam, posłowie Robert Telus i Rafał Romanowski zostali zawieszeni w prawach członka PiS do czasu wyjaśnienia sprawy zbycia działki należącej do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Poinformował w poniedziałek Rafał Bochenek, odnosząc się do afery ze sprzedażą działki. Rzecznik PiS podkreślił, że sprawa powinna być bezwzględnie wyjaśniona. Dziwi nas fakt, że KOWR pod obecnym kierownictwem mimo upływu lat nie próbuje odzyskać na podstawie decydujących przepisów sprzedanej nieruchomości. Czyżby wynikało to z faktu, iż rodzina nabywcy działki jest istotnym sponsorem partyjnych inicjatyw i kampanii Platformy. Wina Tuska. Po prostu, rozumiecie? I to jest właśnie wina Tuska.
Jak wiecie Państwo, tutaj została sprzedana działka w Zabłotni koło Warszawy o powierzchni 160 hektarów i którą ma przebiegać linia kolei dużych prędkości. I ta działka została sprzedana za bardzo, tak powiem, zaniżoną wartość. Tam jest kilkanaście milionów złotych, a jak wiecie Państwo, teraz ta wartość ma znacząco wzrosnąć, bo i ta działka została sprzedana formalnie 1 grudnia. Teraz jej wartość może wzrosnąć do 400 milionów. Doniesienia o tej sprawie skomentował premier Donald Tusk, no wiadomo o Morawieckim powiedział, szanowni Państwo, że działka została za kilkanaście milionów sprzedana i ma być w tej chwili warta około 400. Właśnie w tym czasie. No wiecie Państwo, ewidentnie jest to taka dokrętka ich, to się tak nazywa, jak grupy przestępcze, coś już ukradły, a później jeszcze chcą dalej ukraść. Ale to nie jest wszystko, bo mówiliśmy Państwu o kolejnych rzeczach, o umowie, chociażby o umowie amunicyjnej, która została de facto sporządzona no praktycznie już pod koniec rządów Morawieckiego i Morawiecki chciał stworzyć spółkę Polską Amunicję, która no praktycznie miała przejąć cały rynek produkcji amunicji w Polsce. Jak wiecie, to jest niezwykle istotne. Wcześniej w mailach pana Dworczyka było jasno stwierdzone, że Polska boryka się z tym problemem braku amunicji, szczególnie amunicji 155 mm. Nie potrafiono przez ten czas tego zmienić. Polska była kiedyś potentatem w tej produkcji. Były problemy z produkcją w pionkach. Tam zakupiono jakąś maszynę i ta maszyna zgniła, tam nikt jej nie zmontował. No, tutaj można by było popatrzeć na to przez inny aspekt, komu zależało, żeby Polska była bezbronna. Ale to zacznijmy od tego, kto chciał zrobić na tym biznes. I czytamy. Pan Jacek Arłukowicz, pozdrawiam panie Jacku. Będzie pewnie z nami jakiś materiał. Pan Jacek rozmawiał z nami, ze mną rozmawiał wczoraj. Ciekawy jestem, jaki to będzie materiał. Czy to będzie obrona pana Siemoniaka, czy będzie inaczej. Śledztwo Onetu, polska amunicja bez kontroli w grze 14 miliardów.
Przekazując prywatnym firmom kontrolę nad produkcją amunicji dla wojska, rząd PiS nie zabezpieczył interesów państwa. W dodatku firmy te nie mają doświadczenia w produkcji amunicji. Widzieliśmy poufne dokumenty dotyczące tej sprawy, pisze pan Harukowicz. Program Narodowa Rezerwa Amunicyjna, NRA, powołany został do życia uchwałą nr 43 Rady Ministrów z 29 marca 2023 roku. No już byli zapobiegliwi. W którym pod pozycją 386 zapisano, że celem programu jest rozbudowa i dywersyfikacja narodowej bazy produkcyjnej amunicji wielkokalibrowej oraz uzupełnienie rezerw adekwatnie do zwiększonych potrzeb związanych z rozbudową potencjału sił zbrojnych. I oni zrobili takie partnerstwo. Okres trwania programu ustalono na lata 23-29, a jako podmioty wyznaczone do sfinansowania zostały przede wszystkim instytucje obsadzone przez najbliższych współpracowników ówczesnego premiera Mateusza Morawieckiego, Polski Fundusz Rozwoju, Agencja Rozwoju Przemysłu, Rządową Agencję Rezerw Strategicznych RARS. I 20 kwietnia po raz pierwszy zabiera się komitet sterujący NRA pod przewodnictwem Morawieckiego. Tutaj jest skład tego komitetu, cel jest opisany. Oczywiście, że a także zapewnienie w perspektywie 20 do 29 roku siłom zbrojnym uzupełnienia rezerw amunicji artyleryjskiej kaliber 155 mm w wysokości adekwatnej do programowego miesięcznego zużycia. No to wszystko to, co było tam zrobione. I szanowni państwo, polska amunicja to twór spółki WPT Holding, na który składają się z kolei trzy prywatne podmioty zajmujące się produkcją uzbrojenia: WB Electronics, Ponar Wadowice i TDM Electronics. 1 czerwca podpisana jest umowa ramowa, a 18 września zarejestrowana zostaje spółka w KRS o takiej samej nazwie. I taka spółka już jest zarejestrowana. I tajne uchwały na koniec rządu Morawieckiego kupować od polskiej amunicji. Czyli tą spółkę przygotowali, zarejestrowali, zrobili ludzie Morawieckiego i prywatne podmioty. I 5 października, szanowni państwo, 10 dni przed wyborami 23 roku, no niecałe 2 tygodnie <laughs> przed wyborami, premier Mateusz Morawiecki podpisuje uchwałę nr 189/23, nakazującą Agencji Uzbrojenia Jednostce Administracyjnej Ministerstwa Obrony Narodowej powołanej do wzmocnienia potencjału obronnego poprzez skuteczne terminowe pozyskiwanie i dostarczanie sprzętu wojskowego od konsorcjum Polska Amunicja pocisków 155 mm w latach 23-26. To oczywiście jak już by zaczęli, to by dalej robili. I teraz dalej, szanowni państwo, 6 grudnia, pamiętajcie, że 13 grudnia przejęto władzę.
23 roku, a więc już po przegranych przez ugrupowanie Morawieckiego wyborach i na tydzień przed zaprzysiężeniem nowego rządu Tuska w okresie tak zwanego rządu przejściowego, Rada Ministrów podejmuje kolejną uchwałę zmieniającą tę poprzednią, zgodnie z którą okres realizacji dostaw przez polską amunicję zostaje wydłużony o 3 lata, do roku 29. Również ta decyzja nie zostaje opublikowana, gdyż dostaje klauzulę poufną. Nikt się o niej miał, później się o niej miano dowiedzieć. I tutaj właśnie, szanowni państwo, jest dokładny opis tej afery i to jest tam w grę wchodziło 14 miliardów złotych. I sądzę, że później dużo więcej, no bo, szanowni państwo, wiadomo, że amunicja jest potrzebna, ale to nie koniec. W ramach programu Miecznik, czyli budowania dla marynarki wojennej korwet, wpłacono ubezpieczenie na korwety, których jeszcze nie było, czego robić nie trzeba. I czytamy w Defense 24. I słuchajcie Państwo. Prokuratura i SKW zbadają sprawę ubezpieczenia Miecznika. Prokuratura i SKW zbadają sprawę przy zawarciu umowy ubezpieczenia powstających fregat Miecznik. Czy nie doszło do nieprawidłowości, o których wątpliwościach z wyborem ubezpieczyciela? Osobą, która pośredniczyła w ubezpieczeniu ze sposobem zapłaty 150 milionów złotych. Składki bez rozłożenia na wiele mniejszych rat, mówi wiceminister aktywów państwowych Marcin Kulasek. Wiceszef Cezary Montomczyk, PGZ wszczęła audyt w sprawie umów ubezpieczeniowych zawartych w grupie. Szanowni Państwo, sprawa dotyczy tego, że owszem, te korwety są potrzebne. To jest niezwykle, niezwykle istotna część naszego programu obronnego w naszej marynarce. Tam okazało się, że człowiek, który wcześniej cały czas zajmował się ubezpieczeniami w wojsku, odszedł do prywatnej firmy ubezpieczeniowej i ta prywatna firma ubezpieczeniowa otrzymała składkę ubezpieczeniową na te korwety, które jeszcze nie powstały, w wysokości 157 milionów złotych. Wiecie, prowizja z tego jest olbrzymia. Tam kontrola wykazała, Że nie trzeba jeszcze ubezpieczać korwet, których nie ma. No można ubezpieczyć kontrakt, można, ale nie trzeba ubezpieczać czegoś, czego nie ma. Oni zapłacili już całość, całą składkę. Porobili tak i zrobili to 12 grudnia. Dzień przed tym, kiedy władzę mieli przekazać rządowi Donalda Tuska. Także widzicie, mamy co najmniej trzy takie wały, po co było im potrzebne te 2 tygodnie do tego, żeby jeszcze porządzić. Mimo tego, że rząd Morawieckiego nie miał żadnych szans na zawarcie koalicji, prezydent Duda palił głupa, tak trzeba powiedzieć. Morawiecki palił głupa i mówił, że znajdzie koalicjanta. Jak wiecie, koalicjanta nie znalazł, ale miał czas zaprzysiąść ten rząd, którego zaprzysiągł, który podjął takie decyzje. No, jedna macie to CPK, druga macie program Polska Amunicja, trzecia macie te ubezpieczenie tych korwet, których nie ma, które są w produkcji. Nie trzeba tego było robić. Oni tak się wysforowali wcześniej, żeby tę umowę tak wypełnić, no bo tam jest prowizja. Robił to pracownik, który wcześniej ubezpieczał to w ramach wojska. <laughs> Tak, szanowni Państwo, gdzie się dotknęli, tam coś ginęło. Do tego dochodzi afera RARS, do tego dochodzi oczywiście to, co robił Obajtek i podział Orlenu, do tego dochodzi NCBR i wiele innych rzeczy. No to są te... Ja nie wiem tylko, czy te kwoty są wliczone do tych ponad 100 miliardów, które opisał Banaś w raporcie NIK-u, że gdzieś wyparowało. No czekamy na śledztwa prokuratorskie, żeby tych ludzi pociągnąć do odpowiedzialności, w szczególności tych, którzy mieli tam sprawstwo kierownicze, bo bez szefów nic by tam nie ruszyło. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. A złodzieje muszą iść do więzienia. Do widzenia Państwu.